Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze.
Potem Jezus mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w swojej chwale oraz w chwale Ojca i świętych aniołów. Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, Wielki Post ma wymiar pasyjny. W tym czasie jesteśmy w sposób szczególny zaproszeni do kontemplacji cierpiącego oblicza Chrystusa. Święty Jan Paweł drugi na progu nowego tysiąclecia zaprosił wszystkich chrześcijan, aby kontemplować oblicze Chrystusa i zaraz dodaje, co znaczy kontemplować? To oznacza poznać, kochać i naśladować. Natomiast w tym czasie nawrócenia i pokuty w sposób szczególny patrzymy na Chrystusa, który wisi na krzyżu. Chcemy dotknąć przez wiarę tej tajemnicy. Chcemy ją adorować na kolanach. I żeby zbliżyć się do tajemnicy cierpienia, potrzebujemy dużo łaski, dużo mocy. Również pomocą dla nas są nabożeństwa wielkopostne, takie jak gorzkie żale czy droga krzyżowa. A również wielką łaską dla nas jest to, kiedy możemy dotknąć tej tajemnicy oczami świętych, którzy nam pomagają głębiej zrozumieć tajemnicę cierpienia.
Naszą patronką w czasie tych dni rekolekcyjnych jest święta Teresa. Dlatego chcemy ją prosić, abyśmy mogli głębiej zrozumieć tajemnicę cierpienia i krzyża i przez to kontemplować oblicze Chrystusa. Drodzy, znamy świętą Teresę od Dzieciątka Jezus, jednak myślę, że nie wszyscy wiemy, że miała ona podwójne imię zakonne. Teresa od Dzieciątka Jezus i Teresa od Świętego Oblicza. Od obłóczyn w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku na własną prośbę otrzymała zgodę, aby dołączyć do swojego imienia Teresa od Dzieciątka Jezus tytuł od Najświętszego Oblicza. Czyli od tego momentu mówimy o tym, że Teresa jest od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Jej szczególne nabożeństwo do Świętego Oblicza zaczęło się, kiedy ojciec zapisał ją razem z trzema siostrami do Bractwa Świętego Oblicza. Przez całe swoje życie Teresa modliła się, kontemplując oblicze Chrystusa. Mówiła o nim i pisała. Również ułożyła bardzo piękny wiersz o świętym obliczu Chrystusa. Namalowała również obraz oblicza Chrystusowego, który został umieszczony w altanie karmelitańskiego klasztoru. A w jej modlitewniku był obrazek świętego oblicza Chrystusa, na którym Teresa napisała: Twoje jedyne spojrzenie czyni mnie szczęśliwą. Żyję w Twojej miłości. Święta Teresa ukochała Weronikę. Pamiętamy, że na drodze krzyżowej Weronika była tą kobietą, która otarła spocone oblicze Chrystusa i w zamian otrzymała to oblicze na chuście. I Teresa mówi tak: ja chciałabym być jak ta święta Weronika. Chciałabym pocieszać Jezusa Chrystusa w Jego męce. I chciałabym, żeby On wyrył to swoje oblicze nie na chuście, ale w moim sercu. Kult świętego oblicza Chrystusa przybrał u Teresy nowy wymiar w czasie choroby, a później śmierci jej ukochanego ojca.
Kiedy patrzyła na udręczoną, pokrzywioną twarz swojego ojca, bardzo cierpiącego, to widziała w nim odblask oblicza Jezusa Chrystusa. A po śmierci jej ojca przy trumnie umieszczono obraz świętego oblicza. I wtedy święta Teresa napisała: Święte oblicze jest moim jedynym bogactwem. Nie proszę o nic więcej, aby się do Ciebie upodobnić, chcę się ukryć w Tobie. Według świętej Teresy cała jej pobożność opierała się na słowach proroka Izajasza o cierpiącym słudze Jahwe, który jest proroczą zapowiedzią Jezusa Chrystusa i Jego męki. Tam są między innymi te słowa: wzgardzony, odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, którego mieliśmy za nic, przed którym twarz się zakrywa. Kontemplacja oblicza Chrystusa, tego cierpiącego, prowadziła Teresę do przyjęcia i zrozumienia własnego cierpienia i akceptacji krzyża, który miała. Zadajmy sobie takie pytanie. Jaki krzyż był w życiu świętej Teresy? Jakie on miał wymiary? Patrząc na jej życie, możemy dostrzec kilka wymiarów krzyża w jej życiu. Najpierw śmierć osób bliskich, których bardzo kochała. Śmierć matki, która nastąpiła, kiedy Teresa miała nieco ponad cztery lata. Potem straszliwa choroba umysłowa, bardzo upokarzająca jej ojca i później śmierć ojca, kiedy była już w Karmelu. Oraz doświadczenie opuszczenia przez tych, których bardzo kochała. Szczególnie Teresa przeżyła, kiedy jej siostra Paulina odeszła z domu, wstąpiła do zamkniętego klasztoru, bo Paulina zastępowała jej matkę. Wtedy Teresa odczuwała w sobie niesamowitą pustkę. Czyli to był ten wymiar krzyża w jej życiu, który ją bardzo mocno dotykał. Kolejny wymiar krzyża w jej życiu to doświadczenie choroby. Teresa miała różne choroby w swoim życiu. Również doświadczyła tajemniczej choroby przejawiającej się bólami głowy, omdleniami, a nawet majaczeniem. Również chorowała w aspekcie duchowym. Była dręczona dotkliwymi skrupułami. A pod koniec życia zapadła na gruźlicę, straszliwą chorobę, która ją wyniszczyła i doprowadziła do śmierci w młodym wieku. Choroby to był dla niej krzyż. Ale również w aspekcie duchowym krzyżem było jej cierpienie duszy. Dlatego, że w pewnym momencie Teresa była jakby w ciemnym tunelu. Przeżywała noc ciemną, oschłość, doświadczała próby wiary. Miała myśli podobne do ludzi, którzy nie wierzą w Pana Boga. I rzeczywiście żyła pośród różnych ciemności, których doświadczała w swojej duszy. To był krzyż w jej życiu. Kolejnym krzyżem w jej życiu było spotkanie z innymi osobami, które miały trudny charakter. Dla przykładu można powiedzieć, jej przełożona. Była to osoba, która była bardzo chwiejna emocjonalnie, gdzie nie wiadomo było, co się po niej można spodziewać. I Teresa bardzo boleśnie przeżywała te wszystkie momenty, kiedy z nią się widziała, spotykała. To był dla niej krzyż. To tylko przykładowe formy krzyża w życiu Teresy. Teresa przyjmowała cierpienie i potrafiła zrozumieć jego sens i wartość. Ona, rozważając na temat krzyża w swoim życiu, powiedziała, że są takie trzy powody, dla których cierpienie w naszym życiu jest konieczne. I podała następujące. Cierpienie jest konieczne, aby nas oderwać od zła, oczyścić i przygotować na zjednoczenie z Jezusem. Po drugie, cierpienie jest konsekwencją miłości i relacji do umiłowanego, który też cierpi. Chcemy być jedno z Nim. Być bardzo blisko Jezusa, który oddaje życie za nas, również przyjmując cierpienie za innych. I po trzecie, cierpienie jest konieczne, aby dojść do nieba i zbawić innych. I drodzy, patrząc na słowa świętej Teresy, na jej doświadczenie życia, zadajmy sobie dzisiaj następujące pytanie. Co jest dla mnie krzyżem w moim życiu?
I jaki ten krzyż ma sens? Trzeba najpierw przypomnieć o tym, że krzyż naszego życia to nie jest grzech. Krzyż nie ma nic wspólnego z grzechem, ale jest to cierpienie. I dlatego poszukujemy krzyża w naszym życiu najpierw, kiedy patrzymy na doświadczenie braku i straty. Jest takie starożytne opowiadanie o tym, że Pan Bóg tak nas kocha, że posyła do nas trzech aniołów, żebyśmy się nawrócili. Pierwszym aniołem jest starość, drugim jest choroba, a trzecim jest śmierć. I to jest konkretny krzyż w życiu. Starość. Drodzy, ja myślę, że są takie dwa zdania, które często padają ze strony osób podeszłych w latach, które nigdy nie powinny być wypowiedziane. Pierwsze zdanie brzmi: starość się Panu Bogu nie udała. Dlaczego nie? A drugie zdanie: nie chcę być od nikogo zależny. To są bardzo smutne stwierdzenia. Ktoś może nie akceptować starości, tego, że jest niedołężny, że życie zbliża się do kresu. To jest krzyż. Drugi anioł to choroba. Jest bardzo pięknie, drodzy, mówić na temat choroby, sensu cierpienia, kiedy człowiek jest zdrowy. Ale kiedy tak naprawdę zachorujemy, wtedy zupełnie inaczej patrzymy na chorobę, innymi oczami patrzymy też na innych ludzi. I rozumiemy to stwierdzenie, że kochać to też znać cierpienie drugiego człowieka. To jest też krzyż. Tym krzyżem jest śmierć kogoś bliskiego. Jeżeli umiera ktoś, kogo bardzo kochamy, to doświadczamy braku, pustki, niesamowitej tęsknoty. To jest wymiar krzyża w naszym życiu. To brak, opuszczenie, samotność. To są, drodzy, te kierunki, w którym chcemy odnaleźć krzyż naszego życia. Drugi kierunek poszukiwania krzyża w naszym życiu kieruje nas w stronę drugiego człowieka. Otóż krzyżem może być ten drugi człowiek. Na przykład dla żony może być mąż, który jest, nie wiem, alkoholikiem, który niszczy życie małżeńskie rodzinne. Dla męża krzyżem może być żona, która jest chwiejna emocjonalnie, która jest histeryczką, która w czasie każdego konfliktu zaczyna wszystko od Adama i od Ewy, która jest ciągle niezadowolona. Może być krzyżem dla męża taka żona. Krzyżem mogą być dzieci, które idą własnymi drogami. Krzyżem może być uciążliwy sąsiad, który nas nęka. Czy każdy człowiek, który nas niszczy, upokarza, który nie czyni tego, co my byśmy chcieli. Krzyżem może być drugi człowiek. I trzeci kierunek poszukiwań to krzyżem mogą być konsekwencje naszych własnych grzechów albo grzechów innych wobec nas. Pamiętamy, krzyż to nie jest grzech. Ale drodzy, czy w naszym życiu nie było takich faktów, w których się wstydzimy? Czy nie popełniliśmy grzechów, które sprawiają, że może nawet sobą pogardzamy? Drodzy, nie można bezkarnie grzeszyć. Każdy grzech ma swoje konsekwencje. Dlatego my często cierpimy na konsekwencje własnych grzechów. I trzeba niesamowitej pokory, żeby je przyjąć. Bo jeżeli, nie wiem, w małżeństwie jest zdrada, jeżeli na przykład mamy jakieś inne trudne doświadczenie, to wtedy my cierpimy na to, co kiedyś uczyniliśmy. To dalej za nami gdzieś się wlecze. To są konsekwencje tego stanu rzeczy. Podobnie inni ludzie, którzy nam uczynili jakieś zło, zranili nas boleśnie. To dalej jest w nas, konsekwencje grzechów innych. Drodzy, ja nie wiem, jaki jest krzyż Twojego życia. Ja poszukuję i proszę Pana Boga o światło, żeby też mi jasno pokazał, co jest krzyżem w moim życiu. Ale to jest, drodzy, fundamentalne, abyśmy potrafili nazwać nasz krzyż, który mamy. Bo dzisiaj słyszymy w Ewangelii: jeżeli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój codziennie i niech mnie naśladuje. Czyli każdy z nas ma jakiś krzyż. Nie ma człowieka, który by tego krzyża nie miał. I co można wobec krzyża robić? Dwie rzeczy. Albo się buntować, nie akceptować, albo go przyjąć. Świat nam mówi jedno. Krzyż jest zgorszeniem. Cierpienie nie ma sensu. Dlatego świat ucieka od krzyża. Chce wyeliminować każdą formę cierpienia. Ale tego się nie da zrobić.
I dlatego, drodzy, chrześcijanin jest powołany do tego, żeby zrozumieć krzyż swojego życia, jego sens. I kiedy, drodzy, zmagamy się i w duchu wiary patrzymy na nasze życie, to powoli do nas dociera, że to cierpienie, ten krzyż nam jest potrzebny, abyśmy się stali bardziej pokorni. Że ten krzyż zatrzymał nas na drodze naszego życia, bo się bardzo od Boga oddaliliśmy. I dlatego wzywa nas krzyż do nawrócenia. Że krzyż nam pokazuje, że jest życie wieczne, że zmierzamy wszyscy do nieba, że tutaj nie ma miejsca stałego odpoczynku na tej ziemi, że nie będzie tutaj życia usłanego różami, ale jesteśmy powołani do nieba. Krzyż również jest pewną tajemnicą, kiedy możemy przyjąć cierpienie i ofiarować go za drugiego człowieka. I to ma sens zbawczy. W ten sposób pomagamy innym. Dlatego warto również odkrywać, po co jest krzyż w naszym życiu. Bo przecież Pan Bóg, który jest miłością, On pragnie naszego dobra. On nigdy nie uczyni czegoś, co jest dla nas złe. To szatan chce nam wmówić, że Pan Bóg ciebie nie kocha. Zobacz, Pan Bóg pozwolił na cierpienie w twoim życiu. On nie jest miłością. To jest dzieło szatana w nas. Chrześcijanin rozumie i przyjmuje krzyż swojego życia. Pierwsi chrześcijanie tak się modlili w jednym z hymnów. Chwalebny krzyż zmartwychwstałego Pana jest dla nas drzewem zbawienia. To jest łoże miłości, gdzie nas poślubił Pan. Bo krzyż jest krzyżem zmartwychwstania. Bo Jezus Chrystus na tym krzyżu zmartwychwstał i żyje. On pokazuje swoje dłonie chwalebne, swoje rany i mówi: nie lękaj się, zanurz się w tych moich ranach, tam jest uzdrowienie. I nasze rany, nasze krzyże, nasze cierpienie możemy oddać Jezusowi Chrystusowi. I On te nasze rany przemieni, aby stały się one ranami chwalebnymi. Dlatego dzisiaj Możemy prosić, Panie Jezu, który przyszedłeś nie po to, aby Ci służono, lecz po to, aby służyć. Daj nam swego ducha, aby dla nas jedyną radością i pociechą było upodobnienie się do Ciebie i do Twojego krzyża, który przyjąłeś z miłości do wszystkich grzeszników tej ziemi.